Działa wyglądają bardzo efektownie, te wystrzały. Oczywiście wojna nie była efektowna, ona była krwawa, ale tak jak mówiłem już wcześniej, artyleria gładkolufowa, bo jesteśmy w czasach broni artylerii gładkolufowej, celność była dość umiarkowana, w, zwłaszcza do celów dość odległych i niedużych. Ponieważ historycy uwielbiają statystykę, to możemy ją przytoczyć. Ona z grubsza wygląda tak, że kiedy się sumowało straty w bitwie i ilość wystrzelonych pocisków artyleryjskich, to mniej więcej wychodził jeden artyleryjski pocisk na jednego trafionego żołnierza strony przeciwnej. Co zważywszy nakład środków, prochu, sił, obsługi, koni użytych do owych strzelań, wydaje się niezbyt dużo, ale tak naprawdę chodziło o to, żeby artylerię użyć w jednym punkcie, tam gdzie przeciwnik bronił się najbardziej i tam, gdzie należało go zniszczyć fizycznie albo zdemoralizować. Mało kto wytrzymuje wystrzał, ostrzał artyleryjski, zwłaszcza w bliższej odległości. Dzisiaj mamy artylerię, która strzela z rozrzutem do dziesięciu metrów, a nawet i mniej, na odległości kilkudziesięciokilometrowe. Natomiast wówczas praktyczny zasięg najcięższych dział, mówię praktyczny zasięg, to znaczy strzały, które dawały pewną szansę na trafienie celu, to jest mniej więcej kilometr do kilometra stu, kilometra dwustu metrów. Do dużych celów, takich jak okręty czy armaty przeciwnika, strzelano lanymi kulami, do okrętów kulami zapalającymi, tak już mówiłem też i kulami łańcuchowymi różnego typu. Natomiast do piechoty i do kawalerii strzelano kartaczami, to znaczy pociskami, które kulkami ołowianymi, które umieszczane były w puszce. Ta puszka rozpadała się w trakcie lotu i taki snop ołowianych kulek trafiał w to wszystko, co spotkał na drodze. Z prostej fizyki wynika, że kawalerzysta, który był wyżej o te półtora metra siedząc na koniu, miał większe szanse na trafienie, być, zostać trafionym, on albo jego koń, niż piechur, który jeszcze do, w czasie ognia artyleryjskiego mógł rzucić się na ziemię i ratować się płaskim leżeniem przed ewentualnym trafieniem. Kiedy Państwo odwiedzicie nas w twierdzy Wisłoujście, na co jeszcze raz namawiam, zapraszam, jeszcze raz przypomnę wiadomość smutną.